Niech będzie pochwalony Bóg Ojciec, Syn Boży i Duch Święty. Witajcie, umiłowane Boże dzieci. Mała droga, droga Bożego Dziecięctwa. Mamy święto Chrztu Pańskiego, a więc jest to wspaniała okazja, żeby podziękować Bogu, że jesteśmy Jego dziećmi. Wraz ze świętą Teresą od Dzieciątka Jezus chcemy to uczynić, bowiem ona nas uczy tej drogi Bożego Dziecięctwa. Ona tak pięknie żyła tym sakramentem Chrztu Świętego. Zawołajmy na początku naszego rozważania jej słowami. Przyjdź miłości tchnienie, wlej w duszę płomienie, Twej mocy promienie niechaj strawią mnie. Ogniu niepojęty, w płonące odmęty, niech mi da Twój święty żar zatopić się. Może dzisiaj wyjdźmy od słów świętej Teresy od Dzieciątka Jezus. Zrozumiałam, że miłość naszego Pana objawia się zarówno w duszy najprostszej, w niczym nie stawiającej oporu Jego łasce, jak i w duszy najsubtelniejszej, bo cechą miłości jest to, że się zniża. Gdyby więc wszyscy mieli być podobni do świętych doktorów, którzy oświecili Kościół jasnością swej nauki, to wydaje się, że dobry Bóg, przychodząc do ich serc, nie stąpiłby wystarczająco nisko. Stworzył więc dziecko, które niczego nie umie i ledwie co mówi. Stworzył biednych, dzikich ludzi, którzy mogą kierować się jedynie prawem natury. I właśnie raczy zstąpić aż do ich serc. To oni są tymi polnymi kwiatami, których prostota go urzeka. Wstępując tak nisko, objawia swą nieskończoną wielkość. Święto Chrztu Pańskiego jest wpisana w to objawienie Pańskie. Ta uroczystość objawienia Pańskiego, którą obchodziliśmy, jedna z najstarszych w Kościele, jest związana z takimi trzema wydarzeniami. Z pokłonem mędrców, i dlatego mamy 6 stycznia to objawienie Pańskie związane z tym pokłonem mędrców, ale także, obyśmy o tym nie zapominali, że to objawienie Pańskie jest związane z świętem Chrztu Pańskiego i jeszcze trzecie wydarzenie, cud w Kanie Galilejskiej, czyli tajemnica objawienia siebie na weselu w Kanie. Druga tajemnica światła.
Zstępując tak nisko, objawia swą nieskończoną wielkość. Rzeczywiście Bóg zstępuje, zstępuje do naszych serc, zstępuje, staje się mały, bo mamy teraz okres Bożego Narodzenia, a dzisiaj w to święto Chrztu Pańskiego kończymy ten okres, trochę krótki, ale to nie oznacza, że kończymy radość Bożego Narodzenia, bo Boże Narodzenie ma trwać w nas. Mamy radować się z tego, że jest Emmanuel, Bóg z nami, że Bóg jest w naszych sercach. Ta tajemnica Boga w naszych sercach stała się naszym udziałem już przez Chrzest Święty. Dzisiaj sobie o tym przypominamy w to piękne święto, że jesteśmy świątynią Bożej chwały, świątynią Boga Ojca, Jezusa Chrystusa, Jego Syna i Ducha Świętego, czyli świątynią Trójcy Przenajświętszej, że w naszych sercach ma być Jego chwała, objawienie Jego chwały. Jesteśmy tym mieszkaniem dla Pana Boga. Bóg zstępuje tak nisko, czyli uniża się, żeby w nas zamieszkać, nie tylko gdzieś, prawda, żyć sobie i narodził się, jak to my mówimy, w tej szopie, czyli w tej grocie betlejemskiej. On tak naprawdę teraz rodzi się w nas i jest w nas obecny przez łaskę Chrztu Świętego. To jest ta niesamowita prawda, o której możemy zapominać, a tak naprawdę jest to taka podstawa. Podstawa tej wielkości. Bóg objawia swoją wielkość nam małym duszom, które pragną Jego. Tajemnica Chrztu Świętego, Chrztu Pańskiego, to jest też, jak Teresa mówi, zstąpienie. Bóg zstępuje, a rzeczywiście Chrzest Święty wiąże się z tym, Chrzest Pański, tak, wiąże się z tym, że Jezus zstępuje w Jordan, jest zanurzenie w wodach Jordanu. Tak wyglądał ten chrzest Jezusa, przez zanurzenie i to tak jakby brudy tego, prawda, naszego życia Jezus bierze na siebie. Jezus wstępuje w to, co brudne, żeby wyjść z tego i wyzwolić nas ku górze, ku Ojcu, żeby nas do tego Ojca doprowadzić. To jest wspaniała droga i tylko zobaczcie, Chrzest Święty umożliwia nam taką drogę do Ojca, do Boga Ojca, naszego tatusia wspaniałego, przez Jezusa, w Duchu Świętym. I dlatego to dzisiejsze święto ja tak nazywam, że jest takim małym świętem, taką małą uroczystością Trójcy Przenajświętszej. To objawienie Pańskie to tak naprawdę jest nie tylko objawienie Jezusa Chrystusa, jest to też objawienie i Boga Ojca, i Syna Jego umiłowanego, i Ducha Świętego. A mamy to w tym słowie z Ewangelii według świętego Mateusza, kiedy słyszymy, jak Jezus został ochrzczony, wyszedł z wody Otworzyły się nad nim niebiosa, ujrzał Ducha Bożego, zstępującego jak gołębica przychodzącego nad niego, a oto głos z nieba mówił: ten jest mój Syn umiłowany, w którym mam upodobanie. I to się dzieje w naszym życiu. Jezus, który zstępuje to, co nasze ludzkie, grzeszne, te brudy życiowe, Duch Święty, który jest nad nami, przychodzi i ten głos z nieba, który mówi: to jest mój Syn umiłowany. I tak Bóg Ojciec chce powiedzieć do każdego z nas, patrząc na swego Syna Jezusa: Tyś jest moim Synem umiłowanym, Tyś jest moją córką umiłowaną, w Tobie mam upodobanie. Jakie to jest wspaniała, dobra nowina, słuchajcie, na tej drodze Bożego Dziecięctwa mamy wspaniałego Ojca, który tak bardzo nas kocha do szaleństwa i ma w nas upodobanie. Ma w nas upodobanie, bo daje nam Jezusa, który nas ratuje z tych brudów grzechowych, który nas zbawia od tego brudu i daje nam chrzest w Duchu Świętym, bo Jan Chrzciciel, wiemy też, u innego ewangelisty, akurat Mateusz tutaj nie daje tych słów, ale inni ewangelista dają te słowa, czyli jak mamy teraz rok A, to mamy w następnym roku B będzie, jak jest Marka, to są to te słowa, że On was będzie chrzcić Duchem Świętym, tak? Jeszcze następny ewangelista powie, że Duchem Świętym i ogniem, Łukasz powie. Jezus chrzci Duchem Świętym. A co to znaczy chrzcić Duchem Świętym? Czyli Jezus chce nas otwierać na miłość Boga Ojca, bo chrzest w Duchu Świętym to jest na nowo doświadczenie: Boże, jak Ty mnie kochasz wspaniale, ja jestem Twoim dzieckiem umiłowanym, Ty mnie tak bardzo kochasz, tak bardzo mnie kochasz, jestem Twoją własnością. I taki chrzest w Duchu Świętym ma stać się naszym udziałem. Często, mamy nawet każdego dnia, mamy mieć zachwyt nad Bożą miłością, nie być przyzwyczajeni do tego zwrotu, że Bóg mnie kocha, ale odkrywać na nowo, jak bardzo ten Bóg mnie kocha, jak bardzo ma upodobanie, bo jestem Jego dzieckiem przez chrzest święty. I jeszcze z Dziejów Apostolskich mamy, przekonuje się słowa Piotra, przekonuje się, że Bóg naprawdę nie ma względu na osobę, ale w każdym narodzie miły jest mu ten, kto się go boi i postępuje sprawiedliwie. Bóg naprawdę nie ma względu na osobę. Bóg tak nas kocha, On nie ma względu na osoby, czyli On nie patrzy, że ten jest lepszy, ten jest gorszy, ten, prawda, mniej grzeszy, ten więcej grzeszy, ten więcej się modli, ten mniej, ten więcej dla mnie dobra robi, ten mniej. Czy Pan Bóg tak patrzy? Nie. Jesteśmy równi. Bóg nas kocha jako dzieci i nikogo nie wyróżnia.
Czy to ksiądz, czy nie ksiądz, osoba zakonna, czy papież. Bóg kocha nas wszystkich jednakowo. I to jest niesamowite w tej dobrej nowinie, na tej drodze Bożego Dziecięctwa, że takimi Bożymi dziećmi jesteśmy. Popatrzcie, popatrzcie, jakimi dziećmi Bożymi jesteśmy przez sakrament Chrztu Świętego. Co z nami uczyniono przez ten sakrament. I mamy być Mu mili właśnie wtedy, kiedy będziemy się Go bać, ale bać nie na zasadzie, prawda, że boimy się Boga, podejść do Niego, tylko bojaźń Pańska. Wiemy, że Bóg nie jest partnerem, tak, kumplem jakimś, tylko mamy ten respekt, wiemy, kim Bóg jest, jaka jest Jego pozycja, jaki ja jestem, mały pionek, tak, wobec tej rzeczywistości boskiej. Postępuję sprawiedliwie, to znaczy biblijnie, jestem dopasowany do planu miłości Boga Ojca, czyli wpasowuję się w ten plan, przyjmuję plan zbawienia, który jest nam dany przez Jezusa w Duchu Świętym i ten plan Boga miłości jest niepodważalny w Twoim życiu. Żyj łaską Chrztu Świętego, niech ten Chrzest Święty się w Tobie uaktualnia, bo jest to bardzo, bardzo ważne. Mieć uaktualnienie tego chrztu. To, że przyjęliśmy kiedyś chrzest, to było, prawda, ileś lat temu i najczęściej tego nie pamiętamy. Niektórzy mieli taką, ja to mówię, łaskę w łasce, że mieli później chrzest i pamiętają ten dzień, natomiast my nie pamiętamy zazwyczaj, bo byliśmy malutkimi niemowlakami, dzieciakami. Natomiast my mamy żyć tym na nowo i dlatego dziecięctwo Boże wymaga od nas odnowienia tego sakramentu, czyli zachwyt nad Bożą miłością. To wszystko ma w nas pracować, dodawać nam siły, potencjału, bo jest to wielki, olbrzymi potencjał, jaki Bóg złożył w nasze serca w dzień Chrztu Świętego. Czy jesteś tego świadomy, bracie i siostro? Pomyślmy o tym. I święta Tereso od Dzieciątka Jezus, prosimy Cię, żebyś właśnie wstawiała się za nami, żeby ten sakrament Chrztu Świętego w nas nieustannie działał, żebyśmy doświadczali tego chrztu w Duchu Świętym, żebyśmy zachwycali się na nowo miłością Boga Ojca. Święta Tereso od Dzieciątka Jezus, módl się za nami. I muszę wziąć tekst tej modlitwy końcowej, bo nie wziąłem tej kartki. Dzisiaj jestem na wyjeździe teraz i nie wziąłem tej kartki ze Słowem Bożym, ale już zaraz sobie znajdę. Z końcową naszą modlitwą, którą odmawiamy, więc powiedzmy teraz wspólnie tą modlitwę.
O Słowo Boże, Ty jesteś tym orłem godnym uwielbienia, którego miłuję i które mnie pociąga. Tyś skierował swój lot na ziemię wygnania, chciałeś cierpieć i umrzeć, aby pociągnąć duszę aż na łono wiecznego ognia Trójcy Przenajświętszej. Wieczny orle, Ty chcesz karmić mnie Twą boską substancją, mnie biedną istotkę, która zamieniłaby się w nicość, gdyby Twój boski wzrok nieustannie nie darzył jej życiem. O Jezu, pozwól mi powiedzieć Ci w nadmiarze wdzięczności, żeś nas umiłował do szaleństwa. Jakże wobec tego szaleństwa moje serce nie miałoby się wyrywać ku Tobie? Jakże ufność moja może mieć granice? O, ja wiem, że święci stawali się dla Ciebie również szaleńcami, a będąc orłami, dokonywali ich wielkich czynów. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Niech nas Bóg błogosławi, broni od wszelkiego zła i doprowadzi do życia wiecznego. Amen. No to chyba się dzisiaj rozgadałem, nie pilnowałem czasu, <laughs> więc przepraszam za to gadulstwo, ale tego Wam życzę, tego wszystkiego, co powiedziałem, tego doświadczenia ogromnej miłości Boga Ojca, Jego Syna Jezusa Chrystusa i Ducha Świętego, bo Trójca Święta mieszka w Tobie i Chrzest Święty sprawia to, że jesteś umiłowanym Bożym dzieckiem i masz żyć w wiecznej chwale nieba. Amen.